Cześć moi kochani, i ogólnie nie chciałem, nie miałem zamiaru takiego nagrywać, taki odcinek, ale dużo do mnie piszecie prywatnie i nie tylko, pod filmami i są komentarze, kiedy film, kiedy film, dlaczego już nie nagrywam i tym podobne. To nie jest tak, że ja nie nagrywam, będę nagrywać spokojnie, tylko teraz jest po prostu taki czas u mnie, gdzie mamy troszeczkę więcej obowiązków domowych, troszeczkę zajmuję się innymi sprawami, a też mi w tym troszeczkę teraz pomaga. Ja jestem ciągle aktywny, tylko że przeniosłem się na Twitcha. Jeżeli chodzi o live'y, przeniosłem się na Twitcha. Dlaczego się przeniosłem na Twitcha? Ponieważ YouTube nie daje możliwości rozwoju. YouTube po prostu robi się taki już taka stagnacja, więc trzeba było się przenieść na Twitcha. Zresztą troszeczkę ponamawiany też zostałem, biłem się z myślami, bo z jednej strony tak, to prawda, na YouTubie większa oglądalność. Na YouTubie by była większa oglądalność, ale jeżeli chce się rozwijać, to ta oglądalność nie przelewa się na zarobki z YouTube'a. Dobrze wiecie, że ja chcę robić turnieje, chcę coś organizować, jakieś giveawaye, po prostu chcę robić coś, gdzie będę mógł iść do przodu. Robię co tydzień minikapa, teraz przejąłem top 16 od Chestera, tamta edycja poprzednia teraz w tamten weekend, no było troszeczkę zamieszania z mojej winy, przyznaję się, przepraszam wszystkich publicznie i tym podobne, ale już edycja w kwietniu, marcowa, czyli w kwietniu będziemy dograć, będziemy grać na koniec miesiąca, jakoś tak, miesiąc do tyłu po prostu zaległy. I 6-7 kwietnia gramy top 16 i to już ta edycja będzie bardziej, lepiej zorganizowana. Nagrody dla zwycięskiego klanu i MVP. MVP, gdzie będzie 100 PSC do wygrania z tego, co się orientuję. Tutaj dużo osób chce pomagać przy tym top 16. Liderzy klanów naprawdę zebrali się, pomogli grupę na Telegramie zrobić, tam powstały wszystkie po prostu klany tam weszły. No jest też zamieszanie wkoło jednego klanu, ale nie będę się wywodził na ten temat, bo ja wiem, że to są sprawy wewnętrzne, no ale ja chcę mieć top 16 prowadzić, a nie top 100 i powyżej, nie? Więc jeżeli miałyby mi się przez tą awanturę wykruszyć klany, wolę, żeby ten jeden klan po prostu ogarnął swoją organizację, ustatkował swój status, kto tam rządzi i w ogóle, i wtedy oni z miłą chęcią wrócą, no, dla mnie nie ma problemu. Po prostu chcę, żeby była jednogłośność, że gramy wszyscy razem. Więc top 16 dużo osób pomaga, nawiązałem właśnie też współpracę, na pewno znacie grupę na Telegramie Gramy za grosze, dobrze? Nie, chyba nie pomyliłem. I oni sponsorują nagrodę dla MVP. Więc to 16 za miesiąc myślę, że będzie mega, mega bomba. I czemu na Twitchu jeszcze raz do tego wracam? Ponieważ na YouTubie Za te 3 godziny streamowania mogło być z tych reklam, z tych oglądalności powiedzmy maksymalnie dolar, tam nie dało się zarobić. A już teraz na Twitchu, gdzie jestem partnerem, no tam nie ma takich na przykład oglądalności, ale to 100 widzów, 200 już gwarantuje jakieś zarobki z tego Twitcha, bo w jeden dzień już, no, powiedzmy puściłem reklamy testowo, już z tych reklam wpadły 3 dolary. Więc tam na Twitchu troszeczkę można więcej zarobić i mogę to przełożyć na te minikapy, na poprawę top 16, też tą ligę Brave Poland chcę dalej ogarniać i ogarniamy, bo grają chłopaki i może coś z tego jeszcze większego powstanie, więc streamuję na Twitchu, ostatnie 3 dni streamowałem, tak jak mówiłem, nie mam czasu, żeby troszeczkę usiąść, nagrać, zmontować odcinek, bo to troszeczkę zajmuje czasu, ale powiedzmy przed południem, po południu zajmuję się swoimi obowiązkami, przychodzę do domu, ogarniam się, godzina 19, siadam do komputera i prowadzę live'a. I gadam z wami, i robimy jakieś losowania do znajomych, i gramy, i jakieś turnieje, i niebawem ja mocniej zaczynam ręce grać, lamić. <laughs> Więc naprawdę serdecznie zapraszam Was na Twitcha. Polubcie mój profil na Twitchu i tam przeważnie o 19 robimy właśnie live'y. I przeważnie jak wejdziecie na ten kanał na Twitchu, widzicie planszę, moją brzydką mordkę i tam przeważnie plan na live'y, kiedy live'y będą. Czasami się będą zdarzać live'y niezapowiedziane, bo nie wiem, czy dzisiaj na przykład zrobię. Zależy wszystko od pogody, bo chciałbym dzisiaj, mój syn chce jechać ze mną dzisiaj na działkę popracować, więc bo ogarniamy działkę. Zdjęcie tam pewnie gdzieś tutaj wleci, zobaczycie, dostaliśmy taką działkę od miasta i sobie po prostu robimy pod jakieś tam uprawy, żeby o czymś się zająć. Więc no, troszeczkę czas z rodziną, a wieczorami po prostu tu siadam na te 2-3 godzinki na streamie, sobie pogadamy, pogramy, pośmiejemy się. To nie Gieruś? <laughs> No, więc tam też trochę modów już powstało, powoli rozwijamy ten kanał. I to nie jest tak, że ja z YouTube'a zniknę, bo niedługo wrócę do odcinków. Tylko ogarnę właśnie tą działkę, ogarnę parę spraw i wrócę do odcinków, więc spokojnie, ja nadal Clash Royale'a będę nagrywać, tak samo Tactical Monsters i jeszcze inne gry. Ale na Twitchu mówię, tych live'ów ostatnio zrobiliśmy sporawo, w tym tygodniu, ostatnie 3 dni to były live'y, dzisiaj mam czwarty dzień ostatniego wolnego, nie wiem, czy dzisiaj będzie live, to jeszcze jest decyzja, która zapadnie pewnie na ostatnią chwilę. No i mam 4 dni pracujące i później znowu od poniedziałku zaczynamy live'y, więc myślę, że na Twitchu jest o wiele fajniejsza atmosfera, naprawdę. Tam i pogadać sobie spokojnie możemy, ten czat Tam naprawdę wpadnijcie chociaż raz na jednego live'a i zobaczycie, co tam się wyprawia. I gadamy, i się śmiejemy, i płaczemy, i zacząłem tańczyć. I zacząłem tańczyć na live'ie, więc jeżeli chcecie zobaczyć to wszystko, to zapraszam. Naprawdę rozumiem teraz takich większych youtuberów, chociażby Rok, jakiegoś, jak mu się córka tam urodziła, też powiedział, że znika z YouTube'a i nie wie na jaki czas, ale wieczorami streamował sobie na Twitchu. I ja go teraz naprawdę rozumiem, bo ja troszeczkę na siłę chciałem tego YouTube'a robić. I teraz też dzięki temu, że odpoczywam, naprawdę od montowania tych filmów, ja też nabieram takiej siły i wieczorami sobie wpadam z wami pogadać, pograć, jest naprawdę mega. Ale niebawem odcineczki wrócą spokojnie, możecie zostać tutaj na kanale, bo będą się pojawiać odcinki. Mam parę w zanadrzu, które chciałem nagrać, ale po prostu, no tak jak mówię, no nie ma czasu, kiedy to zrealizować tak naprawdę. No dobrze, więc żyję, odcinki będą, live'y są na Twitchu, zostałem partnerem Twitcha, naprawdę was tam zachęcam. Mój taki cel to osiągnąć 100 widzów normalnie, żeby było 100 na każdym live'ie, a docelowo tak 200, 300 i wtedy naprawdę mamy pole do popisu, żeby organizować więcej jakichś turniejów, rozgryweczek. Myślę też nad jakimś takim, chociażby raz zrobić jakieś rozgrywki dla tych słabszych graczy. Ale to mówię, muszę ogarnąć najpierw top 16, minikapa już powoli rozwijamy i więc wszystko powoli, powoli. Po prostu wpadajcie, rzucajcie swoje pomysły na czacie i na Twitchu, a odcinki na YouTubie niebawem wrócą, chociaż nawet będziemy tak robić, że na Twitchu będziemy też w trakcie live'u nagrywać odcinki. I tam w ogóle czat będzie się was pojawiał, jakieś pozdrowienia będą, bo często o to prosicie. Ja chętnie wszystko to spełnię, wiem, że nie wszystkich pozdrowię, nie ze wszystkimi zagram, ale na tym Twitchu będziemy się starać tworzyć tą całą otoczkę i w ogóle no naprawdę wpadnijcie, nie pożałujecie. Wczoraj na live'ie na przykład był mój syn. Ci, co byli na live'ie, napiszcie w komentarzach, kto był wczoraj na live'ie, widział, co mój syn robił po angielsku, wstydził się mówić po angielsku, ale po angielsku na czacie pisał i w ogóle, no fajnie było, fajnie. Zapraszam was serdecznie i trzymajcie się cieplutko.